Witam, witam, jestem Szejk, a to jest kolejny odcinek, czyli dwudziesty pierwszy z tego co wiem, Let's Play Team Fortress dwa. Najpierw sobie nagram Let's Play, a później sobie spróbuję nagrać Class Playa, jeżeli się wyrobię. Oczywiście aktualny odcineczek będzie liczył dwadzieścia trzy minuty. Dlaczego dwadzieścia trzy minuty? Ponieważ dwadzieścia minut gry plus trzy minuty na jako takie gadanko na początku. Jeszcze ustawiam dzwoneczek. dwadzieścia trzy i jedziemy start. Ok, tutaj czas zaczął lecieć, a oczywiście na początku troszkę informacji. Przepraszam, jeżeli słyszeliście, odbiło mi się. Zniżyłem trochę dźwięk, jeżeli nadal będzie gra za głośno lub będzie za cicho, to mi napiszcie w komentarzach, ja to na pewno zmienię. Okej, to nie ma polskiego. No więc dobrze, żeby tradycji stało się zadość, sprawdzamy na początek ekwipunek. Możecie zauważyć, że nie mam mojego Bongboya, ponieważ sprzedałem go za pewną, pewną grę. Ale o tym jeszcze nie teraz, to za długo, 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 bo jeszcze mam co innego do nagrywania. Jak widzicie, na Solda sobie kupiłem zestaw Mikołaja, nie wiem czy już o tym mówiłem, chyba mówiłem w którymś class playu ostatnim. I wygląda on świetnie, aktualnie nim gram. No więc tutaj się nic nie zmieniło, tutaj również. Tutaj też nie, tutaj też nie. W najbliższym czasie kupuję od znajomego klucze oraz ym, ko-, koszulę. I będę w końcu miał resztę przedmiotów i spróbujemy jeszcze tam dozbierać co nieco. Dobra, więc póki co to ja wbijam na play nexcik i widzimy się za moment. Dum, dum, dum. Okej, jesteśmy na serwerze. Na początku sobie zagramy scoutem. Ja gram z dźwiękiem, nie wiem dlaczego mnie, jak zwykle na początku nagranie mnie laguje. Rainbow też sprzedał koszulę ludzie. Najpierw pół serwera ma... O Jezus Maria, jak mi przylagowało. O! A, Spy mnie goni.
Dobry szejk.
O! Lol. Cześć wszystkim, cześć, cześć, czołem. Ale mnie laguje, cholera. Nie wiem co się dzieje. Ktoś mi tam podsyła, podsyła jakiś programik do nagrywania. Ja póki co nie zmieniam z Frapsa, kurde, działka. O! Fuck, jaki fail, mogłem go mlekiem rzucić. I dopiero u-, ubić. Cześć, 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 cześć. Cześć wam wszyscy.
W mordę kopane! No właśnie. Cholera. O, wow, szkocki uścisk dłoni. Ja już miałem nadzieję na jakiś ładny, jakiś ładny font. Prawda, nie jest to zły, ale ja go daję do randomów. Ostatnio do T F A weszła, weszły jakieś śmieszne buciki, których nikt nie kupuje. Cześć. No co za kradziej. Nie no, zmieniam klasę, biorę szpaja. O, szpaj to jest Francja, elegancja. Rainbow ma taki sam set jak ja wcześniej, tylko że inny kolor. E, Rainbow, dlaczego sprzedałeś koszulę? Czy mi się zdaje, czy ty nie miałeś? Wydaje mi się, że miałeś. Hmm, <laughs> ale miałeś, nie miałeś, miałeś, wydaje, że się miałeś. Backstab. Bitches, jak to mówią co niektórzy. Nie widziano się, o mordę kopane, tu jest. O w mordę, jak nie zabił na hita, nice one. Gdzie to działko zajechane? O, pelka z bucami, Jezus Maria. Sprzedam drwinę piątkę. Rainbow, ty miałeś kiedyś koszulę Fast Learnera na skauta, czy mi się zdaje? Tak. O, coś Rainbow mi nie odpowiada, co się dzieje? Pełny brak kultury. Cześć. Jak pięknie podbiegł pod działko i...
Medicos Dominicanos do mnie.
No.
Danke.
O, <laughs> jaki soczysty headshot mi siadł. O, nie na, nie na fica tego. A patrzcie, ile mam zaproszeń. Ja mówiłem, żebyście nie zapraszali, no cholera. Opa, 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 opa. Dzień dobry. Nie, nie da się. Tak.
I like spy.
Uciekłem jakoś. Niech oni dopchną ten wózek, a nie. Aaaa! Jesus Christ. Pyrka. O, Grunwald już dopychał. O, jak go popchnęli. Widzę, że to ja. Widzę, że ja to muszę dotknąć ten wózek, bo tu nikt nie dopchnie. Rzucamy się więc. Trzeba ratować situation. Hop, o ty kurna, spaju jeden. Dychaj.
Jezu, mogłem ich spalić, miałem mini kryty na nich.
Jeden wózek.
Zamiast odpychać, ale chciałem koniecznie pozbyć się ich.
Ja to zaraz do...
Bo chciałem dopchnąć tak ładnie, wiecie, tak profesjonalnie, że pum pum odpycham i buch i jest fajnie.
Szejka, to kupujesz maślarnię na Minecraft czy craft?
<laughs> Jest fajnie, ja pierdzielę. Teraz musi się udać.
Lerner.
No!
Czemu jeszcze tego nie wygraliśmy?
Rakietę chciałem odbić, a tu mi sticky wy, wy, wysadziły.
Kurwa!
Wygrałem! Jak zawsze. <laughs> Ostatnio się uśmiałem strasznie, bo mi ktoś pisał na Steamie, nie na Steamie, tylko na YouTubie, że używa modulatora głosu w ogóle i ja pierdzielę, jak, jak ja się z to śmiałem, że modulatora głosu używam. A też nie, nie pierwszy raz takie wiadomości ciekawe dostaję.
Wiemy szybciutko.
Ludzie, ja mam normalny głos, Saruman Trolling, okej. Poza tym nie potrafię żadnego modulatora głosu używać.
Strzelam drwinę piątki i...
Tak to bym sobie robił wiewiórkę i w ogóle. Tak for fun czystego.
No czy piątka?
Coś tam pod czyimś filmikiem czytałem.
Za ile?
Coś tam clowns, że wiewiórkę tam można robić, to chyba pod Roja.
Ile chcesz?
Nie wiem, nie wiem. Mhm. Cześć. <laughs> Cześć. Hop. Czekamy tu na fragi. Fragi być muszą. Nie ma łapierdzielania się. Na wózku? Nie no, nie będę taka menda.
Ja będę miał uba.
Taki trollololo. Pan trollolo. O! Hop. Hop. O. Hop. O. Jak tam wygląda sprawa mojej, moich, mojego majątku? Słabo. Tak B T W, to jak macie jakieś bronie festive albo strange festive, to już w ogóle, to walcie do mnie, bo ja je teraz skupuję. No tam wychodzą, dobra, o Jezu. Iber, Amber Charge, jak to ktoś tam kiedyś powiedział u nas na serwerze, się śmiali wszyscy z tego.
Uber Charge!
Fucking shit. trzynaście H P, a to jednak jest na... A, Shogun gdzieś hedy sieka, weź tu przeżyj. Fuck, chciałem takie Aira ładnego strzelić. Air backstab, to, czy tam fly backstab, różnie to różnie nazywa, ludzie nazywają. To jest taki backstab, że lecicie w powietrzu i załóżmy na schodach tak podskakujecie, o tak coś, że ktoś biega po schodach, wy robicie tak i pyk.
Chuj, że nic nie zrobił.
O, on, ktoś tak wybiegać do strzały, tak i pyk. I tak co chwilę. Albo lecicie, spadać na kogoś, pyk. I on spada. I on pada, a nie spada. O Jezu.
Scout, uważaj, snajper tam był.
Ale się koleś wybudował lipnie. Pod nim sobie przejadą. Sztor tędy lecą. Trafienie, lol. Jestem dobry. Skromny do tego. A, trafienie. Naładuję sobie do fulla. I jumpnę. Wow, jak, jaka klatka.
Spy.
A, podwójnie. Zdychaj, pelka. Spajcie mi się... Nigdy mi się nie zdaje. Bry. Sejku. Włączyła się kolesiowi niemiecka klawiatura. Szejku. Ale ten Mikołaj wygląda epicko. Jezus Maria. Świetny zestaw, świetny zakup.
Czy Mikołaj?
Rakieta jako prezent dla wszystkich w niebieskiej drużynie. A, oj, the trigger.
Nice one.
Does he look, he like, uh, does he look like a bitch?
Ej, Muda, zabij go.
Jeżeli ktoś nie kojarzy, to z mem taki to jest, że ten koleś z Pulp Fiction, nie pamiętam Jezu imienia, zapomniałem, wybaczcie mi grzech, mówi, właśnie gra w Zgadnij kto to, nie?
No.
I mówi, że czy wygląda jak bitch.
Spy.
<laughs> Dla nieumiejących angielskiego. A, ostrzelony. A, i drugi nie, i to kryt.
To jest portal?
Fucking shit.
Portal.
O. Musiałem wyrwać pikietę. Goni mnie. O, skubany! Granatem go. Granatem go! Zarżnij dziada, ile minutków mi zostało? dziesięć.
Portalu już nie ma.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt nagranka gotowe. pięćdziesiąt pięćdziesiąt jest Maria pół na pół nagrania gotowe. pięćdziesiąt procent tak to umiem. Łopa. Łopa! Łopa! Spy? Nie. Snajper taki łeb, że choć wygląda jak spy. Mnie to śmieszy, że ludzie grają tak, tak dobrze w nawiasie, że mylę ich ze spajami.
Pij się robi go z, z to działka.
Czemu mi nic nie dropi?
No i... <laughs>
Jak jebnie, to ci plecak rozwali.
O.
No to to wiem, wiesz.
Ja to umiem tą snajper z bazuką, bazuką, boże, rakietnicą.
trzydzieści albo jeszcze coś lepszego.
Bazuką też można powiedzieć. Rakietnicą trafiać, nie wiem dlaczego tyle z Blackboxem grałem, ale muszę się odzwyczaić, że mnie nie, nie leczy ona.
To jest działko, bo ono w stoi.
Często tak strzelam byle gdzie, żeby tylko trafić na uleczenie. Wow, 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 za wysoki jump.
A. Ojo, jak ich obrzucił, puf, puf. I limon. <laughs> Popisać się chciał, że mnie zabije. Nic. Szejk nagrywasz. Ludzie, nie pytacie się, jeżeli mam N, to oznacza, że nagrywam. Cholera twoja mać. Tyle razy to powtarzam, a wy ciągle się mnie pytacie. Między innymi dlatego wyczyściłem listę znajomych. No.
Zbaj za mnie.
Zbaj. O, w mordę. Limon, limon, popisałeś się jednak, dobra. Skrzynka trzydzieści osiem, oho, ho, ho, aż się... Ale się cieszę.
I innym to coś robi, a nie mi.
Ostatnia strona. O, trochę skrzynek mi ubyło. A, bo komuś, ktoś tam mnie prosił, żebym mu dał kilka. Bo mu po coś tam podsprzedać, bo chce sprzedać. Jako że te, ta osoba mi te kiedyś też coś dała, to ja bez problemu zarzuciłem tam chyba osiem czy dziewięć sztuk. Bo skrzynki to nie ma co żałować. Ali, aj, limon, limon kryt. Randomy, randomy. Limon randomiarz, trolololo. Tłum tam widzę. A spróbujemy z snajperem. Nup, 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 nup. Bania! Cześć, Spaju. Spaj, Engu, uważaj! Idiot. No, dwa heady powinien dostać, a nawet jednego nie dostał. Za łoś. Aj, body shot. Aj, drugi. Aj, nie trafiłem. Fuck.
Dwóch grubasów.
Jezusie Wszechmogący.
Zaraz im zrobi plecy.
Rzekł ateista. <laughs> Nie no, żartuję.
Tęgiem.
Jestem z domu wierzących.
Cześć.
<laughs> Sorry, śmieszy mnie to. Ja. No jest, za takiego zeza dzisiaj mam. No nie dziś.
Tak się robi.
Co głupi spaj? Nie. Pomyliłem się. Pyrę widziałem. Oczywiście. Byłem? Nie, fejka myślałem. No. O, grubas na fejsa. Zdejmę te okularki, bo jak debil wyglądam, to już te założę. I będzie elegancko. Nie dajcie dopchnąć do tego punktu, bo nam respa zmieni.
I tak dopchną. Tam jest za dużo ludzi.
No. Zdychaj. Mnie się nie ucze- Mnie się nie ucieka. Ze mną trzeba walczyć. Bo jak się nie, mnie nie dobije, to ja wrócę.
Hehehe. To był Heavy, a już nie żyje. To był Heavy, a już nie żyje. A, dobre.
Może...
Wow, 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 jakie trafienia mi weszły. Grubo.
Spaj gdzieś biega, uważaj, Engu.
Zdejmiemy to. Mamy podstawowy set. A zagram sobie Engiem z mini sentry, dawno nie grałem. A może teleport ustawię, taki będę fajny.
Nie. Daj za skauta.
Będę miły dla mojej drużyny. Dowód, dźwięk słychać z gry.
A, help.
Ale ich trafię, Jezus Maria, tam strzelam, już mam takiego celać. Czekaj, gdzie by tu dać teleport? Taki damy jego tu. Się ustawi. No tu był metal, ludzie. No. Idiot! Nie czajcie, jak on to krzyczy. Medyk tak krzyczy fajnie.
Ale bóg.
Idiot! Coś ten deseń. Jest. Walnę sobie mini...
Lalalala.
Mini shit. Mini shit. I będę biegał i sobie rozklepię teleporcik. Samosąd jednak jest lepszy, już wam o tym mówiłem.
Daję radę to działko.
Bo te krytyki dostaję nawet za asysty i nawet jak się samemu zburzy
Beze mnie.
Samo by nie dało.
centry. Myślałem, że się wtedy nie dostaje, dlatego nie używałem, że jest takie gówno. Że jest taki gówno, że jest takie gówno. Zaraz ci postawię dispa.
Med by się przydał.
A, że...
Wow. Engu, weź na mi tam klepnij teleport. Tutaj klepnij teleporcik. Zaraz.
Ja ci pomagam dispa.
O, zniszczył mi działko. Tak trochę ryzykowne z jednym. O Jezu, co ja zrobiłem. So lame. Fuck! Spy! Dominacja, no nie. A to ten koleś, co mnie ogląda, to pewnie dlatego. Uwziął się pewno na mnie i mnie bije. Mikrofon mi tak B T W pada, muszę kasę skołować i w końcu te kreatywy kupić i z nich jest podobno mikrofonik, Francja, elegancja, miód, cud i w ogóle. To by się przydało. Jezu, nie trafiłem dwoma krytami. Lol.
Dlaczego odwetów nie dostałem? Idiot!
Wejdź tam, medyk, wejdź na medyki.
Teraz dostanę, no i elegancko. R D Shogun awkuje. To już go wyrzucam. Shogun, Shogun, Shogun. A to nie na resp, no bo jakby tylko awkował na resp, to bym wyrzuciło.
Dżemu wypiąłeś shotguna.
A! Faja uniknąłem. Nie, nie, pyro. I padł. A. Chciałem przeżyć z tymi krytami, bo one z daleka mało tracą. Chciałem podejść do tego grubasa i go ściągnąć na dwa hity, bo się tak da. O, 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 szybko, szybko, let mnie, że jak nie rozwalam drzew, to żebym dostał, bo jak nie żyje, to nie dostaję. Nie, zniszczyli mi działo.
Spy za Rainbow Dasha.
Fuck. E. Jezus Maria, ale zas.
Poza tym woda.
A, zasapował mi wszystko. Uff, uratowałem to chociaż. Mordę kopany.
Gruby.
O. Ech, nie da rady tym engiem po pograć chyba. Ale drugi jestem, nie tak źle. Wow, nawet pięćdziesiąt punktów mam. A, bo za teleporty dostaję. Dwa teleporty równa się jeden punkt. To nie mój. Mógłbym sobie podbić.
Mi tu pomóż.
Normalnie.
Medyk! Fuck, lepszy teraz będą mieli. Res. No, co ja mogłem? Co ja mogłem? No powiedzcie mi. Biorę Solda, Mikołaja i ciśniemy, ale zaraz koniec nagrywania.
Pyra tu idzie do was.
czterdzieści sekund. Dobra, to dorzucę jeszcze dwie, dwie, dwa dedy. O, trzy dedy Soldem i kończymy nagrywanie. Mamy to. To już tu stop, zeruj i do widzenia. O, fuck. Wczoraj kupiłem. A, dobra. Dobrze mi się, że kupiłeś. Cieszę się o, z tego powodu. To właśnie od Miśka będę kupował koszulę. Chwała mu za to. Łop. Chwała ci za to, Misiek, bo chyba mnie oglądasz, z tego co wiem. Does he look like a bitch?
A tak z powietrza.
Pilnujcie mi tam działka.
Jeden. Pierwszy let. Masz domknął wcześniej. Szczerze wątpię. Hop. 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 Ha, hy, hy. Tutaj sobie skoczymy. Apteczka leży, pamiętam już o tym. Zejdziemy sobie na dół, tu dwusetka mi gadać, no i elegancko. Dobra, wejdę po schodach jak kulturalny człowiek, a nie będę wskakiwał na rakiecie.
Wow.
A, Jezus Maria w plecy. Jezus Maria double grubas. I to jest również drugi dead. Cześć. Cześć. Nie, dobra, nie będę tak mówił. Musiałem, muszę się to oduczyć. Wow, jaki ramię poleciał.
Defend, wózek.
Dwusetka leży, no leży. Zawsze na mnie czeka. Potulna kobieta.
Spike zebrany za mnie.
Kurna, wredny spaju, chodź tu. Ty, o, w mordę. Myślałem, że spadnie.
No.
Odbijaj się, szczoto. No sztrolololololo. Ludzie się bulwersują o te kryty, trzeba jakoś wyłączyć. To nasz tam stał przy wózku i się dziwię, co tam i grubas robi.
Bronić wózek.
A już były trzy D, ale dobra, to ostatnie.
Pilnujcie sobie na górę te, te działka.
Oj, trudno skończyć z tą grą, ona jest gorsza niż StarCraft w wykonaniu wojny. Dobra, więc póki, póki co to w tym odcinku by było na tyle. Dzięki za wysłuchanie, dzięki za obejrzenie, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, róbcie co tam cokolwiek chcecie, wysyłajcie link do kanału znajomym, o tym bym zapomniał.
Dobrze.
No więc do następnego zagrania, do usłyszenia, jeszcze raz, cześć.